Witam Państwa serdecznie, dzień dobry. Jesteśmy dzisiaj u Karola Bąkiewicza. Truskawka, tu jest odmiana Verdi, drugi rok owocowania. No i cóż, jesteśmy po przymrozkach. Mam nadzieję, że już więcej nie będzie. Plantacja została wygrabiona, wyczyszczona ze starych liści. Nawożenie zostało posypowe wykonane zgodnie z zaleceniami. No i w tej chwili startujemy. Pierwsze zabiegi dolistne w truskawce. Jeśli to jest zdrowa plantacja, jeśli nie przemarzła, to to, co Państwo możecie w naszych programach znaleźć. Mieszanka Magic P plus Algaren. Jedno i drugie po dwa litry na hektar. I na razie tyle. Następne zabiegi, jak się bardziej za, zazieleni. Nie szybciej jak za tydzień. Gdyby ktoś miał plantację po zimie bardziej przemarzniętą, jakieś uszkodzenia mrozowe, to proponujemy, żeby dodać do tego jeszcze troszeczkę albo zwiększyć dawkę algarenu, albo dodać jeszcze litr albo dwa zwykłych aminokwasów. O tej porze roku nie będzie miało znaczenia, czy to są aminokwasy pochodzenia roślinnego, czy zwierzęcego. Po prostu dorzućmy je po to, żeby ta roślinka miała troszeczkę łatwiej się zregenerować. Jeśli chodzi o fertygację, do tej pory nie było nic tutaj puszczane i bardzo dobrze. W tej chwili na start, myślę, że za kilka dni, w momencie, kiedy się nam zrobi rzeczywiście ciepło, bo na razie to ten wiaterek jeszcze taki mm, bardzo zimny, to puścimy pierwszą dawkę nawozów N P K z przewagą fosforu, na przykra-, na przykład Greenplant dziesięć pięćdziesiąt dziesięć. I do tego nawozu będziemy mogli dodać pierwszą dawkę Vitorga, a więc koncentrat aminokwasów roślinnych przeznaczonych specjalnie do fertygacji. Tam są jeszcze wyciągi z drożdży, jeszcze inne dodatki. To na start takie coś jest bardzo wskazane. I znowu, jeśli mamy plantację podmarzniętą, to zwiększamy dawki Vitorga. To nie musi być pięć litrów, to może być już na przykład siedem. I do następnego podlewania znowu Vitorg pięć siedem litrów plus Algaren. I uwaga, jeśli mamy truskawki po zimie troszkę podmarznięte, proponuję zwiększyć dawkę Algarenu przy tym drugim podlewaniu.
Nie dwa litry na hektar, tak jak widzimy to w naszych programach, tylko zróbmy pięć litrów, taką dawkę uderzeniową. Na start, na początek. Yy, odmiany, które najbardziej zmarzły w tym sezonie, po zimie, to widzimy, że tak, na pewno licja, yy, na pewno kory. Yy, te odmiany zmarzły bez względu na to, czy są roczne, dwuletnie, trzyletnie. Yy, na tych odmianach uszkodzenia są wszędzie. W drugiej kolejności zwłaszcza starsze nasadzenia odmian e, Sybilla, Rumba, e, te, które bardziej wystawały nad ziemię. Tam widać uszkodzenia mrozowe. Natomiast te same odmiany, jeśli były młodziutkie, głębiej w ziemi siedzące, nie wystające jeszcze nad ziemię, no to wyglądają całkiem przyzwoicie. Również te, które były przykryte. No i na razie tyle. W tym roku będziemy chcieli zagęszczać te nasze spotkania, żeby być jak najbardziej na bieżąco. Jeszcze taka krótka uwaga dla tych, którzy przyspieszali. Tam, gdzie było pod włókniną czy pod folią perforowaną, tam już mamy kolejne podawanie nawozów i tam już Algaren dajemy razem z kalfomytem, tam Borogrin. W przypadku fertygacji no to już nawozy zrównoważone dwadzieścia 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 plus właśnie też jeszcze Algaren. I co? No i polecam też, przypominam, nawozy z serii Kalfon. Te, które zawierają w sobie wapń dodatkowo, a przy okazji zakwaszają wodę. Bardzo dobrej jakości, bardzo poprawiają smak owoców. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Zapraszam do następnych odcinków.